Podstawowym pytaniem, tematem w wymazywaniu jest dla mnie kwestia dziedzictwa, która zapisana jest już w samej powieści, dlatego też sam gest podjęcia się wymazywania wydawał mi się też jakoś spójny z tematem samej powieści. Co znaczy obecnie wymazywanie? Wymazywanie, do którego miałam takie ogromne przywiązanie jeszcze sprzed 15 lat i rzeczywiście jakąś taką fascynację bernhardowską, nawet nie lupiczną, tylko właśnie bernhardowską. I w jaki sposób teraz z tym tematem pracować po 15 latach. Czyli co oznacza rozbicie monologowego ja na 10-osobowy zespół, co oznacza przejmowanie takiej mocnej, egotycznej narracji przez głosy w jakiś sposób poboczne i w jaki sposób, wyjmując takie elementy pozornie małe, nieistotne, wychodząc od szczegółu, możemy budować opowieść o tej powieści na nowo, która niekiedy też okazuje się dość mizoginiczna i co to znaczy paradoksalnie uprawianie takiego kobiecego spojrzenia w ramach tego zastanego. To mnie interesowało. Tutaj jeszcze miałam taką potrzebę pracy właśnie z tym zastanym, pracy z niewygodnym dziedzictwem. To trochę tak jak powrót do swojego miasta, kiedy wiesz, że w jakiś sposób kulturowo jesteś obciążona i musisz szukać nieoczywistych strategii emancypacyjnych, nieoczywistych strategii jakiegoś rozepchnięcia się w rzeczywistości zastanej. I trochę mam takie poczucie, że to tutaj uprawiamy. Nie możemy rozszczelniać tego języka bernhardowskiego, musimy rzeczywiście pozostać w języku powieści. I co to znaczy rzeczywiście takie ciągłe rozpychanie się, dyskutowanie, ale właśnie w ramach zastanego, w ramach czegoś w jakiś sposób, co jest bagażem i czegoś narzuconego. I to jest dla nas jakieś też ciekawe na poziomie procesu twórczego i mam nadzieję, że okaże się też płodne na poziomie tego, co też będzie efektem tego wszystkiego.